Dzisiejszy odcinek to będzie takie krótkie Q and A na takie wybrane przez nas komentarze. Witajcie, witajcie. Dzisiaj z biura. Nietypowo, natomiast chciałem zrobić taki eksperyment, słuchajcie. Jest taki problem, że nie odpowiadamy na wiele, wiele, wiele Waszych komentarzy. To wynika z czasu, ale też czasami z tego, że po prostu no, no nie jesteśmy w stanie po prostu odpowiedzieć na wszystko. I na wszystko też, powiem szczerze, jest czasami sens udzielać odpowiedź. Tu nie, nie chcę nikomu dokładać w żaden sposób, natomiast dzisiejszy odcinek to będzie takie krótkie Q and A na takie wybrane przez nas komentarze, które zostawiliście pod, pod jednymi z ostatnich filmów. Zobaczymy, jeżeli spodoba Wam się tego typu forma, to będziemy ją kontynuować, jeżeli nie, no to będzie to pewnie pierwszy i ostatni film, to już od Was zależy. Ja postaram się od czasu do czasu znaleźć chwilę, żeby takie coś nagrać. Jest to chyba dla mnie wygodniejsze i dla Was chyba przyjemniejsze, żeby to zrobić faktycznie w takiej formie, ale czy tak będzie, to się okaże. Przechodzimy do, już do Waszych pytań. I tutaj zachęcam, zostańcie do końca, bo na koniec chyba dwa najciekawsze komentarze zostawiłem, tak przynajmniej w naszej ocenie jest. Także jedziemy z koksem. Jasiek jeden dwa trzy zapytał, jakie luzy zaworowe powinny być w ciągniku sześćdziesiąt pięć trzydzieści Premium. E, powiem Ci jakie, powiem Wam wszystkim jakie, natomiast tutaj musicie wiedzieć, że jest do tego specjalna procedura, kolejność odpowiednich ustawień i tak dalej, obracania silnikiem, więc jeżeli nie jesteś tego do końca pewien, jak to zrobić, to lepiej się za to nie brać. Luzy zaworowe wynoszą mniej więcej zero przecinek trzydzieści sześć milimetra na zaworach ssących i na wydechowych zero przecinek czterdzieści sześć milimetra. Ehm, Następne pytanie. Jan sześćdziesiąt sześć trzydzieści. Witam, mam pytanie. Czy końcówkę siłownika T L S można wykręcić bez wyjmowania siłownika? E, niestety pękło łożysko. Tak, e, my tak robimy, przynajmniej chłopaki radzą sobie bez wyjmowania siłownika, bo faktycznie wydobyć go jest ciężko tam, e, że tak powiem, górny, górny sworzeń jest ciężko dostępny. E, idzie to zrobić, nawet jakbyś się uparł, to na siłowniku byś je, że tak powiem, no przebił, przełożył na inne zapasowe.
Piotr dwieście osiemdziesiąt. Jak to jest z tymi tłumikami w serii osiemdziesiąt dwadzieścia? Jedne mają długą rurę końcową, tak jak ten wasz, a inne krótką, tak jak ten, który remontujecie. Były jakieś różnice w silnikach, na przykład korektor, turbosprężarka? Oczywiście, jeśli chodzi o silniki, to w serii osiemdziesiąt dwadzieścia tych silników jest no, około dziesięciu kodów, z tego co kojarzę. E, oczywiście tam pewne kody są poprzypisywane do odpowiednich modeli, nie? Na przykład do osiemdziesiąt jeden dwadzieścia jest dany tam kod, czy, czy dwa kody silnika i tak dalej, i tak dalej. Z tego co kojarzę, przynajmniej ja, to w osiemdziesiąt pięć dwadzieścia najczęściej jest H R W trzydzieści osiem, ale no być może, może, może jest jeszcze jakiś kod silnika. Ja przynajmniej się jak na razie z takimi spotykałem. Natomiast jeśli chodzi o y, samą rurę wydechową, powiem Ci uczciwie, nie wiem. Faktycznie też się nad tym zastanawiałem, ale nie znalazłem głębszych informacji, więc temat odpuściłem yy, i tyle. Yy, Piotr Wierzbicki pyta, e, czy macie jakieś ciekawe ciągniki na sprzedaż? Jeśli tak, to czy można je obejrzeć na jakiejś stronie? Nie, generalnie u nas epizod z handlem ciągnikami to umarł e, już jakiś czas temu. Dosłownie teraz na dniach właśnie sprzedaliśmy ten nasz osiemdziesiąt pięć dwadzieścia i na razie to jest, że tak powiem, koniec. Skupiamy się na serwisie i na częściach, bo widzimy tutaj po pierwsze... E, Po pierwsze widzimy, że jest jeszcze dużo do zrobienia, a po drugie czujemy się w tym dobrze. Koniec, kropka. Jedziemy dalej. E, witam, e, mam takie pytanie. Pytanie zadaje Domin Roll. E, widać, że znacie się na tych J D. No, dziękuję bardzo. <laughs> Chociaż mam wrażenie, że jeszcze długa droga przed nami. E, jaki byście polecili John Deere do tura, jak i do pracy w polu? Tak od sto dwadzieścia do stu czterdziestu koni. Powiem tak, to są chyba jedne z trudniejszych pytań, tak ogólnie, bo to zależy naprawdę od wielu czynników. Ja generalnie wpadłem na taki pomysł, nawet już zapytałem, powiem Wam uczciwie, kilku naszych potencjalnych klientów i obecnych, co gdyby zrobić taką po prostu jakby usługę doradztwa z mojej strony, bo ja po prostu tych telefonów jakby już nie jestem w stanie więcej odbierać, bo wtedy zaniedbam po prostu pracę nad firmą, a to byłby grzech ciężki, wiemy o tym. To to jest tak, jakby was z pola ktoś ściągnął i nie kazał, nie, kazał wam robić coś innego, podczas gdy wy na przykład macie termin agrotechniczny do, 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 do ogarnięcia, na przykład zasiew rzepaku, nie? To to jest jakby na tej samej zasadzie. Więc jeżeli już, to widziałbym to w ten sposób, że Jeżeli będę w stanie, to byłbym w stanie Wam pomagać w ten sposób, że za jakąś tam symboliczną odpłatnością pół godzinki z zegarkiem w ręku mogę odpowiedzieć na wszystkie Wasze pytania. Ja też Was wtedy wypytam o wiele, wiele, wiele pytań, o, o, przepraszam, o wiele, wiele kwestii. E, jakie macie maszyny, jakie macie pola i tak dalej, bo mm, uwierzcie mi, to, że na przykład, nie wiem, ciągnik sześć sześćdziesiąt sześć dwadzieścia, który no ogólnie jest świetnym ciągnikiem i przypasi wielu, że tak powiem, rolnikom, to nie jest powiedziane, że na przykład przypasi, słuchaj, Domin, tobie, tak? Może się okazać, że ty faktycznie potrzebujesz czterocylindrowy ciągnik i tu generalnie trzeba by dłużej na ten temat porozmawiać. I nie, uwaga, nie wyssałem z tego, tego z palca, natomiast no, no wiem, że w branży chociażby, nie nawet nie w branży, w naszej branży, natomiast w kwestii maszyn uprawowych też kilka firm w Polsce prowadzi takie doradztwo i to jest coraz bardziej popularne, ludzie są gotowi płacić za to. Dlaczego? Słuchajcie, e, powiem Wam na prostym przykładzie. Dzwoni do mnie klient i pyta, jaki, czy e, poleciłbym mu kombajn. Tam chodziło o jakiś model serii dwadzieścia, dwadzieścia nawet chyba dokładnie, dwadzieścia sześćdziesiąt cztery albo dwadzieścia sześćdziesiąt sześć. Przesłał mi chyba nawet link, tak na szybkęsa do tego, do tej aukcji. W ogóle zaś się okazało, że to jest ciągnik, kombajn jednego z naszych klientów, którego znamy. No i generalnie, no słuchajcie, mm, opowiedział mi troszeczkę o innych kombajnach, które tam ma do obejrzenia, co mniej więcej w nich, że tak powiem, siedzi. Ja mu wytłumaczyłem, jak to w tych kombajnach jest, jak, jak to jest, że tak powiem, z tym przebiegiem, a te przebiegi przeważnie tam są duże przy tych kombajnach. No i on, podsumowując rozmowę, po prostu po jakby zadaniu przeze mnie pytania, czy byłby gotów za tą całą poradę zapłacić, wtedy chyba rozmawiałem z nim koło trzydziestu czy czterdziestu minut. Zapytałem go, czy byłby w stanie zapłacić powiedzmy taką i taką stawkę. On mówi, że byłby w stanie zapłacić nawet dwa razy większą. Dlaczego? Już mi odpowiada. Dlatego, że on już wie, że w dwa lub trzy miejsca i to w głąb Polski, gdzie poświęcić by musiał na to trzy pełne dni i pewnie z dwa zbiorniki paliwa, już nie musi jechać, bo już nie ma po co. Rozumiecie? Także no, to czasami w wyniku rozmowy wiele rzeczy wyjdzie, a inaczej się tego nie rozwiąże, a no, pisanie nie wchodzi w grę, bo tu już w ogóle byśmy nie wyrobili. Gregor X X X, Majster sześć sto pięćdziesiąt M, coś cieknie u góry zbiornika. Jak się tam dostać? Kabinę podnieść, przechylić, czy zbiornik opuszczać? W ogóle to zbiornik da się opuścić bez odkręcania koła. Bez odkręcania koła no może i się da, aczkolwiek to uwierz mi, prościej ci będzie po prostu zdjąć koło i tyle. No i odkręcić schody. Jest to szybsze, natomiast tam idą wężyki generalnie, które wchodzą pod kabinę. Podejrzewam, że któryś z wężyków po prostu dokonał żywota, tak przynajmniej mi się wydaje.
Innych przypadków raczej nie mieliśmy. Chyba że obejma przetarła zbiornik, ale nie wydaje mi się. Dobrze, okej. Jacek Kowalik. Mam do Pana pytanie związane z podnośnikiem. Mianowicie zauważyłem, że lewe mocowanie stabilizatora, mocowanie przykręcane do zwolnicy jest dłuższe od prawego. Czy tak powinno być? A same stabilizatory są takie same. No, z tego co kojarzę, to raczej uchwyty do stabilizatorów powinny być długościowo takie same z obydwu stron, czyli wychodzi na to, że miał tam miejsce jakiś, jak to my mówimy, przeszczep. Eee, eee, Tomasz Kaczmarek. Może jakiś film na temat akumulatorów hydraulicznych do T L S? Ciekawa propozycja, już sobie ją zapisałem. Postaram się w wolnej chwili, tylko że uwaga, tutaj oświadczam, tu musi przypasić wiele czynników. Po pierwsze, musi być chwila na to i to taka chwila, że nie będzie zamieszania we firmie, ja będę miał czas, a chłopaki jeszcze mi o tym dadzą znać, że słuchaj Norbert, jest szansa, możemy nagrać. Także tu wszyscy muszą się, że tak powiem, spiąć, a to jest w tym momencie u nas niemożliwe, bo mamy za dużo pracy. Eee, Michał sto osiemdziesiąt siedem. E, tu dał taki komentarz do filmu o, hmm, wiem, o sworzniach do mocowania ramy do dyfra, do budowy dyfra przy modelach sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt sześć w serii dwadzieścia i trzydzieści. On się tam nazywał ten film, często spotykany problem w modelach John Deere'a i tam właśnie wymieniam te modele. Tam żeśmy nagrywali właśnie on, o, o wyspawywaniu tych otworów, o wytaczaniu mobilnym i tak dalej. No on tutaj napisał, że taki bolec tokarz dorobiłby mu za dwadzieścia złotych, więc bardzo zazdrościmy, jeżeli to będzie tak twardy sworzeń i tak dokładnie wykonany, to super. E, ino brać, nie oglądać się, nawet jakbyś dał na to jakieś potwierdzenie, jakiś certyfikat, to chętnie kupimy. E, jedziemy dalej. E, Adrian Deptuła, witam. W którym miejscu znajduje się dokładnie to sitko ssące w sześćdziesiąt osiem dwadzieścia? Praktycznie nigdzie nie ma o tym informacji. No tutaj muszę poprawić Cię, Adrian, bo informacja o tym jest chociażby w katalogu części, który jest ogólnie dostępny i w instrukcji obsługi. Z tego co kojarzę, na pewno hmm, nawet kilka dni temu przeglądałem od sześćdziesiąt chyba dziewięć trzydzieści premium, a generalnie w tym miejscu te czynniki się nie różnią niczym, jeśli chodzi o tą rurę. Rura idzie od przodu skrzyni biegów, pod spodem, pod skrzynią biegów i wchodzi do, do obudowy tylnego dyferencjału, tak mniej więcej z lewej strony od przodu. I teraz, żeby tą rurę zdemontować, to z przodu trzeba ją odkręcić. Tam są chyba trzy śruby z tego co pamiętam. Na uszczelce jest to złożone i tu jak odkręcisz, to potem z tyłu ją wysuniesz. Wyleci tam trochę oleju, ale pod tą właśnie rurą, tam gdzie wysuniesz, tam jest sitko, trzeba je wtedy wysunąć.
I tu od razu podpowiem, jak wyjmujecie te sitka, jeżeli znajdziecie tam cokolwiek, ja nie mówię o jakimś naprawdę drobniutkim, jakimś tam pojedynczym elemencie, to się to po to ono jest, żeby to wyłapać, to jest też jakby wynikową eksploatacji sprzętu, jego zużycia, jakby w wyniku przebiegu. Ale jeżeli znajdziecie tam jakieś ciekawe elementy, na przykład jakieś zęby, kawałki zębów, jakieś kuleczki, wysypcie to na ładną jakąś białą szmatkę, zróbcie sobie zdjęcie i nie wywalajcie tego, broń Boże, bo to się może później mechanikowi przydać przy diagnostyce. Kuba osiem cztery. Hmm, nagraj, jak zamontować ledy na sześćdziesiąt, dwadzieścia, sześćdziesiąt, trzydzieści. Gdzie tam kable łączyć i co trzeba podkręcić? No, ja to elektrykiem generalnie nie jestem. Eee, już chyba najbardziej tego nie lubię, że tak powiem, prądów. Natomiast no jak mamy troszeczkę wyobraźni i troszeczkę ktoś tam przy prądach zrobił, chociażby właśnie jakiś głupi montaż lamp, nawet już tam kiedyś przy jakichś tam prostszych maszynach, to sobie z tym po prostu poradzi. Oczywiście zakładam, że wymienia dotychczasowe lampy H trzy na LEDowe, bo wtedy jest prosta piłka, no, mamy instalację. No jeżeli nie ma kabli, no to już tutaj trzeba troszeczkę wiedzy mieć. No najlepiej Najlepiej poszukać w internecie, a wiem, że idzie to znaleźć, schemat elektryczny i wtedy bardzo profesjonalnie można to wykonać, bo to też się będzie wiązało z dołożeniem czasami przełącznika, dodatkowego przekaźnika czy bezpiecznika i to takie nie jest wcale proste. Natomiast tutaj propos LEDów w serii sześćdziesiąt dwadzieścia to powiem Wam, że jeżeli ktoś ma ciągnik e, i ma full oświetlenie, czyli cztery lampy z przodu w dachu, cztery z tyłu, jeszcze dodatkowo jakieś tam na słupkach czy na tylnych błotnikach, to jakby na bogato. I zaczynają mu się problemy z instalacją, że te światła szwankują, że faktycznie coś już tam robił przy kablu, to raczej tutaj bym poszedł jednak w stopniową lub nawet w całkowitą wymianę tego oświetlenia na LEDowe, bo po prostu tą instalację odciążycie. Tylko tu od razu zaznaczam, nie kupujcie najtańszych LEDów, yy, czyli nie filtrujcie wszelkich Allegro i Ceneo pod kątem od ceny najniższej, bo po pierwsze nie posłuchacie radia prawdopodobnie, jak to zamontujecie, po drugie nie użyjecie C B radia, i jeszcze możecie mieć problem z zasięgiem na nawigacji, więc tutaj jakby przestrzegam. Mało tego, znam przypadek, że dziesięć czy osiem włączonych LEDów e, spowodowało nawet, chyba nawet zakłócenia na pracy któregoś tam chyba sterownika od oświetlenia. To w większym chyba ciągniku było, z tego co kojarzę. No i musiały wyjechać te LEDy i wjechać droższe z właśnie filtrami przeciwszumowymi. Tak to się zakończyło. E, dobra, G R Rollville. Jak podnosicie kabinę? No, generalnie mamy do tego takie przyrządy dorobione, składające się z dwóch części i dwóch śrub rzymskich.
Z takich małych śrub rzymskich, typ, coś podobnego jak łącznik górny przy ciągniku. I teraz tak, pierwszą część kręcimy do ramy, pod kabiną tam są takie dwa, któreś z dwóch otworów jakby do tego służą. Potem drugą część wsuwamy w profil nośny, że tak powiem, dolny przedni profil nośny kabiny. Tam jest taka zaślepka nad stopniami. Wsuwa się go tam, pod wycieraczką jest śruba, z śrubą się zabezpiecza, żeby się nie wysunął. Wpinamy śrubę rzymską i oczywiście wcześniej odbezpieczoną kabinę, w, przy, że tak powiem, przekonwertowaną do jakby procedury przechylania. Możemy sobie dźwigać. No jest tam kilka rzeczy do zrobienia. No jak ktoś ma wprawę, to tam zajmuje to mniej więcej od pół godziny do godziny i kabina jest gotowa, można ją przechylać. I tyle. Wiadomo, prawe koło musi wyjechać, tam komin trzeba rozłączyć. No jest tego troszeczkę, ale bardzo fajne to jest. Uważam, że to John Deere bardzo fajnie wymyślił, że można tą kabinę przechylać. Niestety w obecnych tam R-kach już tego nie, nie idzie robić i trzeba wyjeżdżać całą, że tak powiem, całym dyfrem, osią i skrzynią do tyłu, albo zdejmować kabinę. Choć pewnie raczej trzeba wyjechać. Dobra, tutaj kość T L S, to był taki króciutki film o, o tej naszej kości do serii premium, tej takiej szerokiej, którą mamy w zamienniku. Ktoś tu napisał, a dokładnie Grzegorz G. Samemu idzie to naprawić w kwocie dwieście złotych. No to okej, no to jak idzie naprawić, to jakby tutaj nie wchodzimy w to. Tu my nawet chyba z tego co kojarzę, ktoś z nas odpisał, że są tam silent bloki, najlepiej by było dostać takie silent bloki gdzieś, dokopać się i, i wtedy na, faktycznie szłoby przekładać te silent bloki, bo tu sama kość jakby w sobie się nie zużywa, tak jak starego typu kości do serii dwadzieścia, gdzie wybijał się, wybija się, tak jak już Wam kiedyś mówiłem nieraz, otwór jakby od, od zużytego łożyska robi się tak zwane jajo i to jakby wymiana łożyska nic nie daje. Natomiast tutaj ten pan też odpisał nam, że to żadnych silent bloków tam nie ma i tu akurat się myli, bo są, wymontowaliśmy to i faktycznie są silent bloki w środku. Eee, to by było tyle. Eee, następny komentarz. Eee, Olgierd dwa. Co pan myśli o John Deere siedemdziesiąt siedem dziesięć? Na co zwrócić uwagę przy zakupie? No właśnie, to jest jakby podobne pytanie, o którym już mówiłem wcześniej. Tu jakby by się prosiło faktycznie o, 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 o jakąś tam Jeżeli faktycznie Olgierd byłbyś zainteresowany, no to, to faktycznie lepiej zadzwonić i porozmawiać. Natomiast, no co ja mam powiedzieć w trzech zdaniach. Super ciągniki, na skrzynię Power Quad to już w ogóle na sto pięć procent można to polecić. No na skrzynię Power Shift, jeżeli wszystko chodzi, to też fajna skrzynia, uważam, bardzo fajna, wygodna. No co tu więcej, no, no warto zawsze jechać, obejrzeć taką maszynę z kimś, kto ma po prostu wiedzę na ten temat i koniec, bo to nadal jest i tak zbyt zaawansowane w stosunku do przysłowiowego Ursusa. Dobra, i teraz dwie rodzynki na koniec. Pierwsza i tutaj, no jeżeli to jesteś ty, Krzysiek Baranowski, e, czyli jakby mój były kolega tam z pracy poprzedniej, no to bardzo Ci dziękuję, bo tym komentarzem, który za chwilę przeczytam, faktycznie sprostowałeś mój błąd i to jest tak zwana konstruktywna krytyka, tak, to się tak nazywa. E, popełniłem faktycznie błąd, nie pamiętam, czy nawet gdzieś na filmie nie wspominałem, że się pomyliłem, ale faktycznie walnąłem gafę, nie zastanawiając się, no bo jak wiecie, my tych filmów jakoś tam nie montujemy, nie reżyserujemy i to się wiąże niestety z tym, że czasami mogę się po prostu pomylić nadzwyczajnie, nawet nie zastanowić nad tym, co mówię. I faktycznie jak przeczytałem ten komentarz, to mówię, no tak, Krzysiek, kurczę, no masz dokładnie rację, idealnie żeś mi to opisał, nic inaczej to nie może brzmieć. Także tutaj Ci bardzo dziękuję z tego miejsca, bo no tym samym też się przyczyniasz na, że tak powiem, do, do wzrostu też jakby poziomu, tak, na tym kanale, poziomu przekazywanych informacji, także jeszcze raz Ci dziękuję. A tutaj mianowicie to się odnosi do takiego filmu, gdzie opowiadałem, że zewnętrzne łożysko na tylnej zwolnicy jest smarowane olejem, a smarownik służy do dosmarowywania. Faktycznie tu się pomyliłem. Faktycznie ten smarownik na tej zwolnicy służy do smarowania tego łożyska i tam już nie ma oleju. I smarować trzeba to faktycznie może niezbyt często, nie musi to być codziennie smarowane, ale w warunkach błotnistych faktycznie lepiej to smarować codziennie, może nie jakąś dużą tam ilością smaru, ale smarować. No ten uszczelniacz, z tego co mi tu chłopaki też dopowiedzieli, to jest dość, że tak powiem, fajnie skonstruowany. I to faktycznie nawet ten komentarz to był pod tym filmem, w którym był ten sześćdziesiąt dziewięć dwadzieścia z tym rozwalonym łożyskiem zwolnicy, który tam, że tak powiem, które tak szkód narobiło i, i tyle kosztów się tam nazbierało. I teraz czytam treść tego komentarza. W modelu sześćdziesiąt dziewięć dwadzieścia łożysko zewnętrzne pochwy nie jest smarowane olejem. I dokładnie to jest prawda. E, Wprowadzasz w błąd, tak, to jest prawda, tu wprowadziłem Was w błąd, także to już jakby mamy wyprostowane.
Zimmering, czyli który oddziela te dwie przestrzenie w środku między jednym łożyskiem a drugim, czyli między wewnętrznym a zewnętrznym. Zimmering numer A R pięćdziesiąt jeden pięćset sześćdziesiąt cztery zapobiega przedostawaniu się oleju do obudowy, czyli do tej zewnętrznej jakby części i tam faktycznie trzeba smarować, do tego nasmarownik jest. E, także jeszcze raz Ci, Krzysiek, dziękuję. E, i takich komentarzy, jeżeli ja bym się gdzieś pomylił, to właśnie oczekuję od Was, bo to też będzie powodowało, że tych pomyłek będzie mniej. E, a jakiekolwiek nawet się zdarzą, to będą bardzo szybko prostowane i o to też nam e, chodzi. E, I teraz ostatni e, komentarz, prawdziwa wisienka na torcie, też tu już chyba to jest nasz wierny widz, widzę, Grzegorz G. Nagrajcie, jak konkurencja z Jelonka przyjeżdża do Was naprawiać, jak nie możecie sobie poradzić z maszyną. Ja już nawet odpisałem Grzesiowi. Generalnie to nie jest żadna tajemnica, że, że serwis, że tak powiem, z Jelonka od czasu do czasu nas odwiedza. No nawet ja mogę przeczytać treść tego komentarza, żebyście nie musieli szukać. E, odpowiedź brzmi tak, to nie jest tajemnica. Średnio raz w roku u nas są. Faktycznie, jak policzyłem ostatnie cztery lata, e, nie, cztery lata byli u nas pięć razy. No, przy czym te dwa razy to było jakby do jednego tam gdzieś tematu, bo, bo był faktycznie dość, dość taki zagadkowy. E, I także no, uważam, że to jakby jest normalne. No i też jakby jeżeli się komuś wydaje, że my serwisy między sobą konkurujemy i zwalczamy się na śmierć i życie, to jest w błędzie. No my też, że tak powiem, siłą rzeczy czasami musimy gdzieś być w kontakcie, bo, bo tak jest wszędzie po prostu. No, czy to jest nawet branża samochodów osobowych, tam też każdy mechanik z każdym mechanikiem, jak gdzieś tam lokalnie, wiadomo, może nie przez pół Polski, ale bo tam jest większa skala, tak? Średnio w jednej rodzinie jest dzisiaj po trzy samochody, no to, to wiadomo, mechaników, nie wiem, w naszym pobliskim mieście, Środzie Wielkopolskiej, to mechaników pewnie jest ze sześćdziesięciu dzisiaj albo ze stu. Kiedyś było piętnastu raptem może, nie? I jakby oni w samej Środzie się po prostu ze sobą porozumiewają i rozwiązują też różne problemy nawzajem. Także no, to nie jest jakby problem. My też jakby przy pierwszym filmie, który nagrałem powitalny ponad półtora roku temu, powiedziałem, że my wszystkiego nie wiemy, ale my chcemy wiedzieć jak najwięcej lub coraz więcej z dnia na dzień. Dlatego też zgłębiamy tą wiedzę i znamy różnych ludzi. I tak to wygląda. Ja to odpisałem, że to nie jest tajemnica. Średnio raz w roku u nas są. Jeden przyjazd na dwieście pięćdziesiąt pięć zleceń ogarnianych przez nas rocznie. Niedługo też jakby tu napisałem, że nagram film, więc dzisiaj go nagrywam i odnoszę się do Twojego komentarza, Grzesiu. Nie wiem, jakie tam masz swoje jakby tu intencje pisząc to, ale mówię, nie jest to żadna tajemnica. Dla nas celem jest, żeby maszyny były naprawione, natomiast no jeżeli tam raz na rok jest faktycznie taka potrzeba, to, to chłopaki przyjeżdżają. Nie ma z tym jakiegoś problemu, przyjeżdżają normalnie, oficjalnie, Jest za to wystawiana faktura i, i tyle. A też nie zawsze się uda problem rozwiązać. Czasami po prostu przyjeżdżają i, i, i też rozłożą ręce, bo nawet pewnie sam John Deere, że tak powiem, sam nad tym, że tak powiem, nie wie, jak się pochylić. Są takie niestety coraz częściej nawet sytuacje i to nie w, nie w naszym przypadku, w każdym ma takie niestety problemy. I to nie jest ani nasza wina, ani serwisu, czy z Jelonka, czy jakiegokolwiek innego. Po prostu tu musi John Deere troszeczkę popracować nad pewnymi rzeczami i, i mam nadzieję, że ktoś to tam obejrzy i też jakby coś dobrego z tego wyciągnie. No i tyle. To by było na wszystko, jeśli chodzi o Wasze pytania. Nie na wszystkie jesteśmy w stanie odpowiedzieć, ale postaramy się jakieś takie ciekawe, że tak powiem, komentarze czy pytania omówić lub odpowiedzieć na pytania. I teraz tak, jeżeli Wam się to podobało, to jeszcze raz powtórzę, napiszcie w komentarzach, zalajkujcie, to będziemy starali się raz na jakiś czas właśnie zebrać najciekawsze komentarze i do nich się odnieść właśnie w filmie, bo jest mi to po prostu wygodniej zrobić. Lubię rozmawiać, lubię mówić, nie mam przed tym oporów, także no myślę, że to będzie ciekawsza forma, można to sobie posłuchać, nie trzeba czytać nie wiadomo iloma godzinami. Zresztą te komentarze tak kurczę, no raz się gdzieś tam dojrzy, raz się nie dojrzy, tą naszą nawet odpowiedź. A tak to jest film, ktoś sobie obejrzy i może znowu coś tam ciekawego z tego dla siebie wyciągnąć. Nie przedłużam, życzę Wam miłego dnia, pozdrawiam i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!